Cześć. Dziękuję. Cześć.
Zobaczcie, jakie śmieszne urządzenie. Pa, pa. Robot przyniósł mi herbatę z cytryną. Miałam dzisiaj totalną ochotę.
Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do.
Idziemy na masażyk. Godzina zaraz 20:30, także to jest wymarzony plan dzisiejszego wieczoru na jedzone brzuchy. Będą masowane. Nie tutaj, idziemy tutaj jeszcze prosto, wiesz? Fajnie. Dostaliśmy papcię i na koniec jeszcze będzie herbata imbirowa, którą bardzo lubię. Ona jest taka fajna, rozgrzewająca. W ogóle uważam, że masaże mają super vibe, jak już jest jesień, są zimne, chłodne dni i człowiek jest taki wymasowany. To jest mega fajne.
I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house. I'm just wasted on the couch, 'cause I don't wanna feel anything. Wish you'd stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake
Ale to było przyjemne, kochani. Musicie mi uwierzyć na słowo, mogę już źle wyglądać, ponieważ pani zaczęła mi robić masaż twarzy, ja jestem w makijażu, ale trudno, wracam do domu, idę się kąpać. Poprosiłam tylko, żeby nie ruszała moich włosów, żeby nie były takie tłuste. Ja zwykle włosy myję z rana, także nie chciałam ich już myć wieczorem, żeby ich nie suszyć, bo po prostu już jest późno, a nie będę szła spać w mokrych. Naprawdę bardzo nam się podobało, jest to mój ulubiony masaż i Wam za każdym razem to mówię i bardzo serdecznie, szczerze polecam. Niestety jedna z tych czekolad nie wytrzymała, przyznaję się bez bicia. Miało wytrzymać dwie. Sorry. Luna! Ja mi... Nie wiem, czy to widać. Dobra. Lepsza niż tamta? Mhm. Ja mi powiem Wam, jeśli nie jedliście, żałujcie. Moja ocenka to jest 10 na 10, ale ogólnie
Aha.
mam wrażenie, że jak kiedyś ją próbowałam, to inaczej smakowała.
Stayed here right with me. I can't shake that feeling.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Następnego dnia dużo ostatnio ubrań do mnie przyszło w zamówieniach online i też takich, które ja kupiłam. W ostatnim czasie pokazywałam, to znaczy nie pokazywałam, ale widzieliście taki brązowy golf u mnie. Niektóre rzeczy już po prostu nie mają metek, bo ja nosiłam w przeciągu ostatnich 2-3 dni, ale te wszystkie ciuchy nowe bądź teraz kupione zebrałam w całość i Wam pokażę rzeczy, które są moimi nowymi nabytkami. Jutro mam urodziny, więc Trochę ostatnio porządziłam, urodziny ma się tylko raz w roku, to zamówienie całe, wszystkie zakupy chyba są o wartości 1500, natomiast ja kocham ubrania i ja tam lubię modę i lubię się nią bawić, lubię zawsze też dobrze wyglądać. Także kochani, pokażę Wam to, bo wiem, że mam też kochane widzki, które zawsze mnie pytają o to, co skąd mam, więc po każdym ubraniu będzie gdzieś tutaj kod referencyjny i Wy będziecie mogły sobie sprawdzić. Praktycznie jak nie wszystko jest z Zary. Jeszcze tak odnośnie moich urodzin, słuchajcie, są one jutro, natomiast ja nie czuję jakiejś ogromnej ekscytacji w związku z tym dniem. Jutro kończę 23 urodziny i czy jest to dla mnie coś wyjątkowego? No niekoniecznie, zapisałam się już na botoks, <laughs> więc ja raczej nie obchodzę hucznie swoich urodzin, dla mnie jest to dzień jak każdy inny. Także kochani, pokazuję Wam nowe, fajne rzeczy na jesień. Może przejdę do tej bluzy, to jest taki bluzosweter, bo naprawdę ma bardzo ciekawy materiał. Ja go miałam założonego wczoraj, więc widzieliście na pewno na przebitkach. Bardzo fajna bluza, jest ona z Zary, dosłownie przyszło mi w zamówieniu, już odcięłam metkę, także ja nie pamiętam, jaki to był kod, ale na pewno tutaj Wam się pojawi. Ja mam rozmiar S. Jest ona fajna jako dodatek do looku sportowego i jest na suwak, taka rozpinana z kapturem. Uważam, że jest mega cute. Wczoraj mogliście ją dokładnie widzieć, także to jest taka pierwsza bluza. Nie wiem, ile ona kosztowała, chyba 150 zł, jeśli się nie mylę. Wczoraj również, ale akurat stacjonarnie wczoraj je kupiłam i wczoraj też je założyłam. Kupiłam je w Złotych Tarasach i ogólnie to nie ma ich, tych spodni we wszystkich galeriach, bo sprawdzałam w Arkadii, na Promenadzie. To nie było one dostępne, tylko w Złotych Tarasach, jeśli chodzi o sklepy stacjonarne w Warszawie. Ja je założyłam, one są z wysokim stanem, więc one będą idealne dla wysokich dziewczyn. Ja mam prawie 1,70 m, więc są one na mnie idealne. Ja mam rozmiar 36. Jeszcze z paskiem tu ja mam, bo wczoraj miałam do koszuli, naprawdę pięknie wyglądał ten look. Nawet nie wiem, czy nie założę je dzisiaj na obiad. Do szpilek też będą świetne. Sąsiad coś wierci, nie zwracajmy na niego uwagi. Kolor granatowy, czyli coś świetnego, jeśli chodzi o ten sezon. Taka lekko poszarpana nogawka jest tutaj. Tak się, kochani, prezentują. Tyryrym. Jak widzicie, są dosyć długie, ale mi się one podobają. To jest naprawdę bardzo wysoki stan, gdybyście pytały. Fajnie się pośladki w nim prezentują. Ja lubię takie spodnie z wysokim stanem, bo one, uważam, bardzo ładnie wyciągają naszą sylwetkę i wyszczuplają. Także taki tip ode mnie. Matka znowu pokazuje ubrania, ciągle coś kupuje, masz dosyć, powiedz. Ale przynajmniej mamy co nosić. Lunie też taka piękna bluza przyszła, szara. Jezu, jaką ja piżamę sobie kupiłam. Ja Wam tutaj wstawię zdjęcie, jak ona wygląda na mnie, tak do połowy, bo wysyłałam to zdjęcie do moich dziewczyn i do Gracjana. No ta piżama jest taka cute, ja ją kupiłam w rezerwę. Dobra, już Wam od razu pokażę, skoro o niej mówię. I już ona nie ma metki, bo ja już ją jakby no założyłam. Spodeneczki.
Najwygodniejszy materiał ever i uwierzcie mi, że on jest wygodny, bo ja na ten temat coś wiem. Ja jestem tak upierdliwa, jeśli chodzi o materiały, w których ja śpię. Na przykład satyna po domu, w piżamkach, ja sobie lubię chodzić, to jest Victoria's Secret, kocham, ale nie do spania, ja w nich nie zasypiam w większości. One piękne są, bardzo ładnie się prezentują, lubię też bardzo tak clear wyglądać w domu, więc ja je zakładam w ciągu dnia, kiedy jestem w domu, ale do spania naprawdę musi być coś turbo wygodnego. Także tutaj mamy spodenki, jest to rozmiar M, szeroka nogawka i do tego piękna bluzka na długi rękaw do spania z tego samego materiału w tym samym kolorze i jest to motyw z misiem, bo teraz Reserved wypuściło piękne piżamki z tym motywem. Ta piżama kosztowała 140 zł. Zobaczcie, czy wy widzicie tego misia? O. Ja zawsze piżamki wybieram w większym rozmiarze, żeby było mi komfortowo, więc jest to rozmiar M. Słuchajcie, jakie ja buty zamówiłam. Dziewczyny, zobaczycie je i zamówicie, ja wam to gwarantuję. Jeśli lubicie taki styl, ale kozaczki myślę, że każda z nas lubi na jesień, co? Tararam! Czy wy je widzicie? To jest kolor taki brązowawy, śliwkowo-brązowy. Ta szpilka nie za długa, nie za wysoka, nie za niska. Ja już sobie nawet kupiłam rajstopy, które zaraz Wam pokażę, bo wszystkie mi się podarły. Nieważne. A tutaj jednak przydadzą się piękne rajstopy, sukienka, spódniczka. Kochane, no musicie mieć te kozaki, wybaczcie mi, ale one są piękne. Ja dzisiaj chyba będę miała w nich swój pierwszy debiut. Te rzeczy akurat kupiłam stacjonarnie, które teraz te dwie, które Wam pokażę. Jedną rzecz już mam w szafie, ale stwierdziłam, że potrzebuję takich samych, tylko że nowych, bo tamte już nie wyglądają tak fresh, jakbym chciała. I są to te spodnie czarne, eleganckie. Ja mam rozmiar S. O, jeszcze z metką są. Także tu Wam pokazuję. To już nie będę zostawiała Wam kodu. Screenujcie. Polecam. Te spodnie mają wysoki stan, co też jest, uważam, fajne. I w sumie to nie był komplet, ale ja sobie tak to skomponowałam, że jednak na swoje urodziny chciałabym tak wyglądać bardzo delikatnie, z klasą. Choć ja, nie wiem, nie chcę tego traktować jako urodziny, a bardziej taki urodzinowy obiad, powiedzmy, jutro. Ale jednak. I tu jest na tej bluzce takie piękne wykończenie koronką. Nie wiem, czy to widać. Widać. I ona jest taka tutaj pod szyję i jest zapinana. Więc to też jest mega, mega ładne. A z tyłu ma odkryte plecy i będzie super wyglądała właśnie do tych spodni. Kodzik.
Screenujcie. Ja nie wiem, czy ja nie oddam tej spódniczki, bo ona jest przepiękna i naprawdę w Zarze są jej różne kolory. Ten jest taki najbardziej jesieniarski, jaki był dostępny. Tutaj sobie też screenujcie. Dobra, ja nie chcę przedłużać tego haulu, po prostu taka spódniczka, nie wiem, czy jej nie oddam, bo nie wiem, czy będę miała okazję, aby gdzieś ją w sumie założyć. Tutaj się zakłada to przez głowę, ale wy wiecie, jakie to jest niewygodne. Ten metal tutaj tak uwiera, że nie wiem, czy ja bym wytrzymała w tym body z pół godziny, chyba nie. No ale co nie zabiera mu tego, że jest naprawdę wygodny. Z tyłu ma odkryte plecy. Kodzik. I coś bardziej jesieniarskiego. Bardzo stonowany kolor. Tutaj jeszcze ma takie gąbki, które sprawiają, że te ramiona są takie szerokie. Nie wiem, czy ten efekt mi się podoba, że tu jest dodany materiał i to wszystko idzie tutaj tak w górę. Krótszy jest, szerszy. Także screenujcie. Czy oni przestaną wiercić? Dobra, ja się śpieszę. Spódniczko, spodenki. Lewa, prawa. Ja już miałam takich X par, ale były trochę już zmechacone. Emeczka. Do tych kozaczków widzę te spódniczko spodenki i kocham ten golf. W ogóle nie był drogi, bo on jest z takiego cienkiego materiału. Kosztował 65 zł. Nie ma już metki, no miałam go na sobie. Ale jest on z Zarki, bo też były pytania, klasyczny i widzę go również do tych kozaczków, do tych spódniczko spodenek. Tutaj zostawiam Wam kodzik i lecę jeszcze po rajstopy. I tutaj jeszcze mam te trzy pary rajstop z Tezenisa. I tak na szybko tutaj są czekoladowe. Ja bardzo lubię takie większe rajstopy, więc zawsze kupuję w rozmiarze L. Tutaj mamy takie z bardzo ładnym viralowym wzorem, tak mi pani powiedziała, że one są teraz bardzo popularne na TikToku. I tutaj kolejne czekoladowe. Trzy pary w tej promocji kosztowały 50 zł, więc myślę, że jest to bardzo fajna cena. Polecam Wam, w ogóle w Tezenisie bardzo często są takie promocje, a rajstopy jednak bardzo szybko nam się gdzieś tam mogą podrzeć i uważam, że bez względu na to, jaki to nie jest sklep, one prędzej czy później i tak nam się porwą, zrobi się oczko, więc bez sensu przepłacać.
That we said goodbye too soon.
Jezu, chciałam przybliskę nagrać. Ty jesteś kasztan. Obraża mnie to.
I know the hour's getting late. I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing from drunken nights to Sunday mornings, and how you smiled at me. Wish you'd stay, Here beside me. This isn't
Dzień dobry kochani, witam się z wami następnego dnia i jest to mój dzionek urodzinowy. Zobaczcie, jakie piękne, duże kwiatki dostałam. Boże, są tak piękne i tak ciężkie. No mega się cieszę, po prostu pasują mi. <laughs> Witam się z wami w maseczce, ponieważ jest poranek, szykujemy się do wyjścia. Dzisiaj idziemy na jakiegoś drineczka, na bardzo dobry obiad i spędzam ten dzień w takim rodzinnym gronie. Także trzeba jakoś wyglądać, kwiatki muszą znaleźć swoje miejsce i chyba nie mam takiego dużego wazonu, aby je gdzieś włożyć, ale takie piękne kwiaty dostałam od mojego Gracjana.
Weź ten, pomyśl życzenie i ten, ale musisz pomyśleć życzenie i zdmuchnąć.
Dobra, poczekaj.
Nie musisz dmuchnąć.
Lunka, piękne kwiatki, co? Boże, nie mogę się na nie napatrzeć, są idealne. Muszę kupić wazon, koniecznie jakiś duży. O, dobre!
Prawda?
Winko o godzinie 13. Kochani, ja biorę się za makijaż, a z tyłu pięknym tłem są kwiaty, które dostałam od Gracjana. Pięknie wyglądają, one jeszcze muszą znaleźć tutaj swoje miejsce. Muszę kupić większy wazon, ale są boskie. To jest po prostu już klasyk w moim wydaniu, czyli spóźnialstwo. Jestem znowu spóźniona na swoje własne urodziny, w zasadzie taki obiad urodzinowy. I przełożyłam <laughs> restaurację o godzinę do... Nie, pół godziny do przodu. Nawet nie wiem, kochani, co ja dzisiaj ubiorę. Przyszły mi takie piękne sukienki od marki Gossip Queen. One są mega seksowne i wydaje mi się, że takie wyjątkowe, więc na ten wyjątkowy dzień wypadałoby coś pięknego ubrać.
No te spodnie mi się lepiej leżą, te niebieskie. Czy te?
No to możesz mi przymierzyć jeszcze tamte i ja ocenię.
Dawaj.
Dziękujemy bardzo.
Przelewać
O, dziękujemy.
Dziękuję.
Także kochana, dzisiaj są twoje 23 urodziny.
Zwariowaliście chyba.
Mamy tutaj dla ciebie taki malutki prezent.
Malutki.
Mam nadzieję, że ci się spodoba, bo uwaga, uwaga, jak ostatnio byliśmy z Julką w Louis na takim shoppingu, to Julka mniej więcej pokazywała,
A po co mi mówisz?
O nie, to nie ma.
co jej się podoba, ale to było kilka rzeczy, prawda?
A mogę...
Jula, nie wierzę, że to torebka.
A tutaj jest taka wyjątkowa rzecz, która też przy okazji mi się spodobała.
Trampki z Diora?
Czy ktoś mnie w ogóle słucha?
Ja wiem, co to jest, bo jak byłyśmy, to ty mnie... No dobra, to wtedy mnie wkręcałaś, jak się pytałeś, że dla siebie szukasz prezentu.
Nie, naprawdę.
Naprawdę chciałaś?
Szukałam też dla ciebie prezentu.
Dobra, strzelam, jest to naszyjnik.
Okej.
Mhm.
Sprawdźmy.
Nie mów, że pasek. Naszyjnik albo...
Nie wiem.
Naszyjnik...
Zawieszkę otwieraj.
Pasek.
No.
Nie wiem, nie wiem.
Zawieszka do torebki.
No dawaj, nie ma czasu, no.
Albo zawieszka do torebki. Albo...
Ja, ale jaka?
Może, może.
Ale jaka petarda, serio. Aż mi nawet same tak nosi, jak labubu.
Nie. Czarny pasek.
Chciałaś pasek.
Dobra, wszystkiego najlepszego, Jula.
Takie pyszności nam przyszły, cały stół. Tutaj zamówiliśmy deskę serów. Klaudia z Jackiem nam polecili, także sobie...
Deskę serów szynek.
O Boże, serio to powiedzieć.
Ale mam nadzieję, że nie pożałujecie, bo ostatnio jak była Jacka mama tutaj u nas w Warszawie, to też zamówiłam tą deskę szynek i 10 na 10.
Rewelacja. No to próbujemy. Tatar Gracjana, o Jezu, on też dobrze wygląda. Ja w ogóle ostatnio jadłam, jak byłam z koleżanką, właśnie zamówiliśmy tego tatara i był naprawdę rewelacyjny.
Ale pięknie pani zaśpiewała.
Dzień dobry, kochani, następnego dnia. Już jest dzień po moich urodzinach i taki jest piękny widok w salonie. Boże, te kwiaty są niesamowite, są tak piękne, jest ich tak dużo, chyba 60, nie wiem. Ale zobaczcie, to jest moja dłoń, a tu jest cały piękny bukiet czerwonych róż. Teraz to będzie zdecydowanie mój ulubiony widok, te kwiaty razem z lampionami, razem z tymi dyńkami. Mega, mega cozy vibe, serio. <laughs> Bardzo mi się to podoba. A tą świeczkę dostałam od mojej siostry i od szwagra. Bardzo, bardzo ładna. I też dostałam taki wazon. Zaraz Wam pokażę, tylko jeszcze nie wiem, gdzie znajdzie swoje miejsce w moim mieszkaniu. O tym wazonie właśnie mówiłam. Jest on z H&M Home, jeśli ktoś by był zainteresowany. Jest on taki wypukły. Bardzo mi się podobają te nierówności. Jeszcze muszę pomyśleć, gdzie go postawię. Mamy niedzielę i jest tak przepiękna pogoda i stwierdziliśmy, że zrobimy sobie dzisiaj taki spacer. Z racji tego, że w sumie też jest bieg, więc drogi są w ogóle pozamykane, jest tak ładna pogoda, zmierzamy na jedzonko. Ale przedtem chciałam Wam pokazać moją dzisiejszą stylówkę. Płaszczyk Zara, spodnie Zara, są one z nowej kolekcji, golfik Zara, bo nie wiem, czy mówiłam, w sumie prawie cała stylizacja jest Zary, torebka Louis, paseczek też ten z Louis od Claudii i buty Casadei, także taka jesienna stylówka. Let's go. Ostro-kwaśne? No to widzisz, Jacek ostatnio w Ganbei próbował ostro-kwaśną zupę, a nawet była tak ostra, że od razu pomyśleliśmy o Gracjanie, że tobie na pewno zasmakuje. Ja uwielbiam azjatycką kuchnię, Gracjan tak samo, także totalnie odnajdujemy się tutaj w Ganbei. Są naprawdę bardzo, bardzo dobre potrawy, także wybierzemy coś i na pewno Wam pokażę, co mamy dobrego na stole. Karta jest w ogóle na maksa przejrzysta, są obrazki, więc to bardzo mi odpowiada, ponieważ wiem, co zamawiam i jak ta potrawa będzie wyglądała.
Zrobiliśmy już zamówienie i ja po prostu dzisiaj od rana myślałam o kaczce po pekińsku. Jest to moja ulubiona potrawa tutaj w Ganbei. Uważam, że jest to jedna z lepszych, jaką jadłam. Gracjan koniecznie musi je spróbować, także od razu zamówiłam kaczkę. Mam nadzieję, że Ci posmakuje. No, ta zupa jest naprawdę na maksa, na maksa ostra. Tutaj mamy fasolki, sajgonki, yummy.
Wish you'd stay here beside me. This isn't how it's supposed to be.
No cześć.
Ser.
No i co ty robisz? No to jest nie fair. Drzewo.
Poczekaj.
Ludzik.
Czekaj, no spokojnie, Boże, co ty się...
No co? No co?
Ta, jak to się nazywa?
Kto pierwszy, ten lepszy, no. Czekaj. Kotwica.
Boże, poczekaj, to dobra.
No poczekaj, no nie, no co ty robisz?
Start!
No nie. No nie start, na trzy. Raz, dwa, trzy i wtedy.
Koniczyna.
Koniczyna. Czekaj.
Ja nie mam.
Czacha. Kurwa.
Ogień.
I misiek już ci mówię.
Weź spokojnie, Boże.
I już ci... Ja mam kartę. Usta. <laughs>
Gramy w taką gierkę fajną. Jak to nazwać? Ponad 50 symboli, 55 kart.
Ja to mojemu bratu ukradłem.
Bo serio, Kuba, przepraszamy.
<laughs> Tak, i na trzy. Raz, dwa, trzy.
2, 3. Plamka. Śnieżka. Lód.
Teraz nie mogę się skupić.
Wygrał! Będzie, czuję to.
Nie mogę się skupić.
Czuję!
<laughs> Nie ma.
No daj! Get! Przewróciłeś ty!
Here right with me, I
Oko.
Gracjan, to było nie super.
can't shake the feeling that we said goodbye too soon.
Świeczka! Kot!